A dzisiaj wam pokażę moje tera, które jest zrobione z zwykłej szafki, mm, niegdyś na naczynia. Jak widzicie, stoi na szafce. E, kiedyś to była szafka na naczynia, różne kubki i tak dalej. Talerze, kiedyś taka babcia w niej trzymała. Ja ją kupiłem za dwadzieścia złotych i postanowiłem z niej zrobić terrarium. E, w pełni jest zmechanizowane, można by to tak nazwać. E, siedzi w niej akurat e, agama karłowata, która tutaj sobie śpi. Zaraz ją zobaczycie, jak zaświecę światło. Więc tak, e, pierwsza rzecz to mam zaczaski, e, żeby agama nie mogła wyskoczyć, bo czasami jak skacze po szybie, to mogłaby się otworzyć, e, mogłyby się otworzyć drzwiczki. E, z, po prostu zaczaski mam tak zrobione, mm, takie blaszki e, na śrubkach, a tutaj jest zwykła podkładka, jak macie pod meble, e, stoły i tak dalej, żeby na przykład nie rysować paneli, to mam, bo to dobrze dociska e, ten drzwiczki. Dobra, więc tak, pokażę wam wpierw, jak to działa wszystko. Więc może tak, e, wpierw wam pokażę e, ogrzewanie terrarium. To jest na termostat, e, lampa to jest stu watowa, tutaj sobie ustawiam, e, od ilu stopni ma się włączać. Ostrość muszę złapać. E, tutaj mamy bajorko, w którym może agama się kąpać, pić z niego. I tutaj właśnie do tego bajorka mam super ekstra pilocik, dzięki któremu włączam wodospad. Trzeba chwilę poczekać, zanim woda jakby wleci po całym. E, wodospad prosto zrobiony po prostu z filtra od rybek do czyszczenia wody. Jak widzicie, woda się leje. Nie chodzi o tutaj, tutaj o to, żeby ta woda bardzo mocno się lała, tylko ogólnie, żeby była filtracja tej wody. E, I jeszcze agama bardzo lubi się schładzać właśnie na tych szafeczkach, tu na półeczkach takich powiedzmy z wodospadu. Tutaj mamy okienko, mm, które jest specjalnie dorobione, nie było go w tej szafce, e, ponieważ po tamtej stronie mam okno i żeby wpadały promienie słońca. Tutaj mamy liany, korzeń, tutaj właśnie się wygrzewa moja agama.
Straszny leń z niej. E, co tu dalej? Więc tak, e, jak wiecie, agamki trzeba mm, oświetlać U V B lampą. Też ją posiadam. Czekajcie, wyłączę to. E, moją lampę się włącza tutaj. E, jest sterowana cała elektronicznie. Mogę albo ją sam włączyć, albo ona się włącza mi o dwudziestej czwartej i chodzi do chyba ósmej rana automatycznie. To więc teraz ją włączymy. O. Neonóweczka akurat to jest e, taka trochę inna, bo niektórzy zazwyczaj mają inną tą lampę, po prostu akurat jak ja mam grzewczą wsadzoną, ale ja chciałem mieć e, neon. Jak widzicie, tutaj mam osłonkę specjalnie wsadzoną, e, żeby wszelkie świerszcze lub inne owady, które są karmówką dla mojej agamki, e, nie wchodziły w elektrykę tam całą. E, co tu dalej? Mm, jak wiecie, potrzebny jest termometr, powinien być w każdym terrarium, i hygrom-, hygrometr sprawdzający wilgotność, y, u naszego zwierzęcia. Co tu dalej wam mogę pokazać? Mm. Również sterowane mam wentylację. Mm, wentylacja jest tutaj, to są, mm, wentylatorki z komputera dwa. Tutaj jeszcze mam wieczniki, ale to już nie jest, y, elektrycznie sterowane. I właśnie specjalnie to jest tak zrobione, żeby wiało, mm, bo ciepło, jak wiecie, idzie do góry. Więc wieje specjalnie to w dół, żeby ciepło też było na niższych poziomach terrarium. I włączane to jest o tak. Nie wiem, czy słychać akurat na filmiku, jak chodzi. Jak się wsłuchacie. Ogólnie to tak wygląda. Tutaj mam całą elektrykę, sterowanie i tak dalej. Lecz wszystko mam tak zrobione, że by tego nie było widać, jak jest zamknięte, przyciemniana specjalnie folia samochodowa do szyb. <laughs> Taki pomysł akurat mi wpadł do głowy, żeby to zrobić tak. Tutaj też kawałek płyty, jako żeby była elektryka cała na tym powieszona. Wentylację mogę wyłączyć w każdej chwili. Już się wyłączyła. Wszystko też naraz może chodzić, żebyście nie myśleli, że tu jakieś przeciążenie jest. Na przykład teraz wentylację włączę, grzanie i jednocześnie włączę mój, e, wodospadzik na pilot. Bardzo fajny bajer, wam powiem, tylko jeden minus tego jest, bo trochę mocniej leci jeszcze woda, e, że się tutaj zapycha przez piasek. Teraz będzie mocniej leciała woda. Nie wiem, czy to tak widać na filmiku, ale woda leci. Nawet słychać.
E, dużo osób mi mówi właśnie, e, czemu ten wodospad nie leje się mocniej. Tu nie chodzi o to, żeby to był jakiś wodospad jak w dżungli, że będzie mi tu się lać woda litrami. Chodzi o to po prostu, jak powiedziałem, e, żeby agamka się schładzała mm, na tych skałkach. I jeszcze jakby, jak mocniej by się lała woda, to bardziej bym miał, powiedzmy, opryskaną tu szybę, chociaż i tak jest często opryskana i często muszę ją e, myć. Mm. Co tu dalej? E, Agamka ma tu jeszcze miseczkę, akurat nic w niej nie ma, ale zazwyczaj tu jest żywy pokarm typu mącznik, drewnojad. To jest tylko dodatek, normalnie ją karmię świerszczami lub karaczanami. Tutaj macie piasek z zoologicznego czysty. E, żeby lampa nie świeciła po oczach, to jest dobry pomysł, akurat e, wpadłem na niego. Bo cały czas mi świeciło to po oczach, gdy stałem przed terrarium. To dałem po prostu pół kokosa. Jak widzicie, oprawka lampy, zaraz pokażę. To jest też kokos. Tutaj. A tutaj jest metalowy taki wspornik trzymający to. Korzeń wyciąłem po prostu, znaczy korzeń, no to jest taki kawałek już gałęzi, powiedzmy większej. Wyciąłem z lasu po prostu. Nie martwcie się, nie złamałem żadnych tam praw i tak dalej. Leżał swobodnie sobie, tylko obciąłem to fajnie. Co tam dalej? Liny, wiecie co, opłaca się bardzo kupywać bodajże w Castoramie czy Ikei. Są takie liny. One nie są typowo do, zo, do zwierząt, tak? Ale przecież zwierzęciu się nic nie stanie. Bo te same liny macie w zoologicznych i one są bardzo w drogich cenach. Siateczka też do spinania specjalnie dla agamki, bo czasami, no czasami często się wygrzewa tutaj i się naświetla U V B. Tu też idzie kupić w bardzo drogiej cenie, ale ja to sam skręciłem z tych linek z Castoramy czy tam Ikei. Co tu dalej? Sztuczne roślinki, mm, wentylacja, aha, wentylacja może inaczej pokażę. Jak widzicie, tutaj jest siatka, to jest siatka z... czego to było? Z polerki, czy bardziej z taki papier, coś w stylu ścierny. Taka metalowa krateczka, mała, drobniutka. I za tym są takie floty powietrza. Idzie kupić po prostu na Allegro. Jak widzicie, żeby mi nic nie uciekało z terrarium.
E, jeszcze wymiary terrarium to było tak. E, w szerokości tak ma osiemdziesiąt pięć centymetrów. E, wysokość to jest e, metr dwadzieścia bodajże. No, metr dwadzieścia. I powiedzmy długość, jakby to można tak nazwać, odtąd dotąd, to jest, e, ile to było teraz, pięćdziesiąt pięć chyba centymetrów, czy trochę więcej, nie wiem. O, agamka nasza właśnie się ruszyła. Bardzo fajne zwierzę, wam powiem. To terrarium jest trochę dla niej za duże. Miałem dwie, tylko że jedną akurat sprzedałem. O, widzicie? Jak sobie pije. Jedną sprzedałem, tą też planuję właśnie sprzedać, jakby chciał ktoś kupić. Naprawdę bardzo ładnie wybarwiona, widzicie? Piję sobie. Mm, bo chcę kupić coś większego. Agama jest brodatą, nie karłowatą, żeby miała jakieś z pięćdziesiąt centymetrów. Ale to wpierw chcę sprzedać tą. E, woda, żeby jeszcze jedno, woda, żeby nie przelewała się wam oczywiście tutaj, to pamiętajcie, jak będziecie robić również takie coś, e, żeby zrobić stopień. Później, mm, żeby nie gniło wam terrarium, to jest zwykła fuga do kafelek, e, niebieska. Kamyczki również kupione to były w ogrodniczym bodajże. E, wężyk tam jest, e, zwykły wężyk tutaj, tak troszeczkę wystaje, można powiedzieć, jak woda. E, później, żeby woda lała się na dół, to po prostu lejek, a na lejku jest taka mała siateczka przyklejona. Też jest ona mm, dosyć mocna. Tylko jak tutaj agama czasem wchodzi, jest brudna trochę z piasku, to później tu, tu trzeba wyczyścić to, bo woda leci wolniej. Ale ogólnie myślę, że moje tera jest dosyć ładne, estetyczne, jeżeli to kiedyś była półka. Wszystko sterowanie pilotem i przełącznikami. Wentylacja, U V B i dogrzewanie. Też mogę zgasić. I teraz agamka może spokojnie spać. To nic. Pozdrawiam. Chętny, chętnie sprzedam agamkę, jak mówiłem. Cena coś około będzie stu złotych, może troszkę więcej, bo naprawdę dosyć ładna, ma ponad piętnaście centymetrów. Szkoda mi jej oddawać, no ale naprawdę teraz mam za dużo trochę dla niej. Wolałbym coś, ja bym też również wolał większą jaszczurkę, bo marnuje się po prostu takie duże terrarium na taką małą jaszczurkę.
Polecam tą jaszczurkę, ona jest bardzo oswojona i tak dalej z ludźmi. Polecam ją mm, komuś, kto chce zacząć przygodę z jaszczurkami. Mm, daje bardzo miękkie, ma tutaj podbrzusze. Jest oswojona, można ją głaskać. Yy, I ogólnie bardzo ładny zwierzak. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. To będzie, będę chętnie nagrywał dla Was filmiki. Na razie.